To jak to jest z tym czasem na naukę języka angielskiego, co? Mamy ten czas, czy go nie mamy? Wiele osób, które są moimi uczniami, zgłasza mi właśnie ten problem. Chyba najczęściej, jest to chyba najczęściej występujący problem osób uczących się. Wiesz, Wojtku, ja bym się chętnie pouczył, ale nie mam czasu niestety, tak? Nie mam czasu. No i tutaj mogą być, myślę, dwa powody tego braku czasu. Ludzie mówią, nie mam czasu, no ale często chodzi o priorytety. Nie mam czasu na naukę angielskiego, ale na coś innego mam, więc może warto przemyśleć swoje priorytety. Czasami faktycznie ludzie są bardzo zajęci i mają mnóstwo obowiązków i spraw na głowie i po prostu no, takie są ich priorytety, a nie inne i być może warto zastanowić się nad tym, czy jest to właściwy czas na naukę. A czasami jest tak, że priorytetem dla nas jest przeglądanie, na przykład scrollowanie social media, a nie nauka. Ale też zauważyłem drugi problem u moich uczniów. Często jest tak, że ludzie myślą, no czas na naukę to jest powiedzmy te 30 minut, godzina, kiedy będę sobie mogła czy mógł usiąść przy moim biurku, prawda, i wygospodarować czas stricte na tą naukę. Wiesz, wtedy się skupię, wtedy będę miał czas i to jest właśnie odpowiedni moment. Ale tak naprawdę to ile osób ma w dzisiejszym zwariowanym świecie takie możliwości, żeby usiąść sobie, prawda, zaplanować ten czas i tylko na tym się skupić. No ja tego czasu w tej chwili w ten sposób nie mogę wygospodarować, ale znajduję czas na naukę przy okazji robienia różnych innych czynności. I postanowiłem podzielić się z Tobą moimi pomysłami, kiedy można się uczyć. Może to będzie dla Ciebie jakaś inspiracja, może nie, zrób tym, co chcesz, ale postanowiłem zapisywać od wczoraj, kiedy ja się uczę. Ja, Wojtek Pietrak, języka hiszpańskiego czy języka angielskiego. Zapisałem sobie to w moim telefonie, zrobiłem sobie notatki. No więc wczoraj, 24 listopad, uwaga, 5:42 rano. 8 minut poświęciłem na naukę hiszpańskiego poprzez aplikację Anki. To jest taka nauka głównie do powtarzania słownictwa w zdaniach. 8 minut Anki jako taki poranny rozruch. Pomyślałem sobie, że dobrze będzie zacząć dzień właśnie od nauki języka, prawda? No i dzięki temu będę potem mógł myślami do tego wracać i jakoś tak się ten dzień zacznie językowo fajnie. No i tak też się stało, dlatego że Ten poranny rozruch potem <clears throat> przerodził się w taki mój rytuał już w tej chwili chyba codzienny. O 5:50 miałem poranną toaletę, no i to trwało 11 minut i podczas tego czasu 11 minut słuchałem audiobooka po angielsku. Teraz akurat zakupiłem sobie subskrypcję w Audible. Jest to aplikacja sprzężona z Amazonem, no i tam słucham książek w oryginale po angielsku. Bardzo fajna, fajna rzecz. 6:45, 6 minut znowu na słuchanie, poświęcone było na słuchanie tego audiobooka po angielsku podczas zmywania, poranne zmywanie. 10:14, 3 minuty audiobook po angielsku, kiedy czekałem na mojego tatę w samochodzie, akurat był w sklepie, miałem 3 minutki i mogłem sobie wykorzystać na słuchanie. Następnie 12:17, 5 minut poświęciłem znowu na Anki i na naukę hiszpańskiego, dlatego że akurat opiekowałem się moją córeczką 10-miesięczną i ponieważ akurat znalazła chwilę dla siebie, to ja też tę chwilę dla siebie mogłem znaleźć, zajęła się sobą, no ja miałem 5 minut akurat na powtórzenie znowu iluś tam zdań, to trwało 5 minut. 13:34, 17 minut słuchałem audiobooka po angielsku podczas spaceru z moją córeczką. Ten spacer trwał jakieś 40 minut, ale akurat 17 minut poświęciłem na słuchanie audiobooka. No i niektórzy mówią, a tam takie 6 minut, tutaj 5 minut, tam 3 minuty. Ale jak to wszystko razem sumowałem wieczorem, to okazało się, że wczoraj uczyłem się 50 minut. 50 minut do godziny 13:34. Zdaję sobie z tego sprawę, że twój czas podczas dnia, twój harmonogram może wyglądać zupełnie inaczej niż mój, ale myślę, że każdy te pół godziny dziennie, jeżeli poszuka, to będzie mógł wygospodarować. Co się stało dzisiaj? Dzisiaj, uwaga, znowu zacząłem od tego rozruchu językowego z Anki. To było 5 minut o godzinie 5:28, 5 minut Anki po hiszpańsku. 5:29, czyli po tym moim Anki zacząłem słuchać audiobooka po angielsku. 16 minut, pora na toaletę, prawda, 16 minut golenie się i tak dalej. To trwało 16 minut u mnie i słuchałem w tym czasie akurat audiobooka po angielsku. 6:01, 5 minut Anki jako chwila dla siebie. Tak to sobie zapisałem, miałem akurat chwilkę czasu, 5 minut dla siebie. 6:21, audiobook po angielsku podczas zmywania i śniadania. 13 minut miałem na zmywanie i śniadanie, no i w tym czasie słuchałem audiobooka, potem zająłem się moją córeczką. 8:04, 5 minut poświęcone było na Anki, podczas gdy Antosia, moja córeczka, zajęła się znowu sobą, była taka fajna, że zajęła się sobą, no i miałem czas, żeby zająć się też moim językiem. 8:30, 8:31, tak, 6 minut na Anki, kolejne.
9:53, 23 minuty słuchałem audiobook, podczas gdy leżałem na takiej macie z kolcami. Mam w tej chwili problemy z kręgosłupem, no i ta mata mi pomaga się rozluźnić. W ramach terapii słuchałem 23 minuty audiobooka, no i leżałem sobie na tej macie, prawda, żeby się troszkę rozluźnić. 11:10, 6 minut audiobooka podczas obiadu. I to wszystko do godziny 11:10. Total, czyli całkowity czas poświęcony dzisiaj na naukę angielskiego to 79 minut, a jest godzina 13:34, więc coś tam jeszcze pewnie upakuję dzisiaj, jeśli chodzi o tę moją naukę. 79 minut do godziny 13:34. Wiesz, ja nie mówię tego, żeby pochwalić się przed tobą, że się uczę języków, to by nie miało żadnego sensu, ale chciałem ci dać sygnał, że być może nie masz takiego luksusu jak ja. Nie możesz poświęcić pół godziny ciągiem albo godziny ciągiem na naukę. Jeżeli możesz, no to rób to mogę ci tylko pozazdrościć. Ale jeżeli nie możesz znaleźć tego czasu w postaci, nie wiem, 30 minut czy 45, no to może pomoże ci takie wyszarpywanie czasu na naukę podczas dnia, co działa dla mnie. I to, co zauważyłem, dla mnie przynajmniej lepiej sprawdza się takie uczenie, wiesz, tam 5 minut, tam 5 minut, tutaj 6, tam 13, dlatego że podczas całego dnia mam kontakt z angielskim czy z hiszpańskim i dzięki temu zaczynam myśleć w języku, w którym się uczę. Bardzo ciekawy proces zachodzi. Także ciekaw jestem, jak to wygląda u Ciebie, kiedy Ty znajdujesz czas na naukę. Może napisz w komentarzu, jakie masz swoje patenty. Ja na przykład w tej chwili nie jeżdżę samochodem za często, ale tak naprawdę najlepsze dla mnie przynajmniej miejsce, gdzie mogę poświęcić czas na naukę, to jest jazda właśnie samochodem. Wtedy mam te pół godziny czy godziny, kiedy mogę wykorzystać na naukę języka. Wcześniej to było również takie regularne bieganie. W tej chwili mam problemy troszkę z kręgosłupem, więc to bieganie no, na razie poszło w kąt. Ale to są moje takie patenty, które wykorzystuję. Wcześniej działało to świetnie, czyli jazda samochodem i bieganie. W tej chwili nie mam tych możliwości, więc postanowiłem poszukać tych możliwości w sposób inny. No i tak sobie pracuję. To jest fajne narzędzie, wiesz, telefon, którego zawsze można mieć przy sobie i korzystać z różnych dobrodziejstw internetu, różnych aplikacji. Tak czekam na komentarze, napiszcie, jakie wy macie sposoby na naukę, kiedy ten czas znajdujesz dla siebie. Może to będzie jakieś też wyzwanie, żeby zacząć właśnie dzisiaj po tym wideo ten czas znajdywać. Dzięki i do zobaczenia. Hej!